Znajdź introwertyka, u którego będziesz podpatrywał to, co on robi, <laughs> tylko nie w creepy sposób.
<laughs> Nie, jaka ty jesteś czasem dziwna.
<laughs> Ty to musisz
<laughs> Po co to mówisz, no?
Jak rozwijać introwertyzm? Sophy, Nikodem, Type Hype.
Nikodem.
Ostatnim razem rozmawialiśmy o tym, dlaczego warto rozwijać sobie introwertyzm i powtórzę tutaj, że nie chodzi o to, żeby zmienić siebie. Każdy ma ten swój układ i teraz chodzi o to, jak ten mój układ najlepiej rozwinąć, żeby się przydał mi i wszystkim dookoła. O to chodzi. Nie chodzi o to, żeby ekstrawertyk stał się introwertykiem, ani introwertyk ekstrawertykiem i tak dalej. Chodzi o to, żebym ja wzięła, żebym nie spoczęła na laurach, żebym nie pomyślała, o, jestem świetna w E, czy w I, czy tam w N, czy w S i po prostu będę tak funkcjonować. To bardziej chodzi o to, że ja siadam, patrzę, co ja potrafię zrobić, w czym ja jestem najlepsza, nie najlepsza, no to po prostu, albo też najlepsza, no. W czym jestem dobra, co ja mam do zaoferowania ludziom i jak ja mogę to w sobie rozwinąć i przy okazji też rozwijać te, te rzeczy, które mi idą troszkę mniej. Na przykład jest, jeśli jestem ekstrawertykiem, to mogę rozwijać narzędzia wykorzystywane regularnie i automatycznie przez introwertyków, ale również mogę uczyć się od innych ekstrawertyków i na odwrót, jako introwertyk mogę uczyć się i od ekstrawertyków tych mniej naturalnych dla mnie rzeczy. Tak samo mogę spojrzeć na innych introwertyków, którzy akurat w tej dziedzinie powiedzmy lepiej funkcjonują niż ja, czy w tej dziedzinie lepiej docierają do ludzi niż ja i uczyć się też od nich. Czyli znowu, tu nie chodzi o to, żebyś ty musiał zmienić to, kim jesteś dla innych ludzi, tylko chodzi o to, żebyś ty rozwijał to, kim jesteś dla siebie i, i dla innych. Ostatnio mówiliśmy o tym, dlaczego warto rozwijać introwertyzm, czy te, powiedzmy, cechy introwertyczne, czy nawet i przyjmować kilka tam narzędzi introwertycznych od tych introwertyków. Wspomnieliśmy też kilka sposobów, kilka, kilka rzeczy, które można wykorzystać już z rozbiegu. O tym mówiliśmy i dzisiaj chcemy jeszcze dosadniej i bardziej szczegółowo opowiedzieć o, o niektórych rzeczach. Wiadomo, znowu czubek góry lodowej. Tylko chcemy poruszyć kilka kwestii, które możemy zrobić my wszyscy jako ekstrawertycy, introwertycy, żeby świadomiej albo korzystać z tego introwertyzmu, albo żeby nauczyć się tego introwertyzmu. No chyba tutaj <laughs> główna rzecz to jest naucz się cieszyć z samotności. To jest taka jedna, taka najważniejsza
Mhm.
rzecz.
Kiedy jest po prostu u ekstrawertyków ten y, Przełącznik, taka lampka, o, jestem samotny, muszę szybko znaleźć innych ludzi, to czasem można powiedzieć sobie stop, kiedy powiem sobie dość yy, i powiem dobra, może już nie ma co tak szaleć, że to nie jest zawsze ten yy, czas, kiedy po prostu muszę szukać innej osoby, żeby znaleźć siebie i nie wiem, po prostu spędzić czas.
Mhm, tak.
Tylko można też bardzo fajnie, produktywnie, efektywnie, jest to dobre, też spędzić czas w samotności.
Mhm.
Yy, Mamy przykłady też wielu wielkich liderów, yy, którzy nawet jak tam byli jakimiś ekstrawertykami i mieli te swoje, ten swój czas, w którym pobudzali innych do działania, też mieli ten czas samemu wielokrotnie gdzieś tam w historii, jak sobie sprawdzimy różne tam biografie czy informacje, to też spędzali czas samemu, gdzie kontemplowali, myśleli, zastanawiali się nad pewnymi rzeczami, co zrobić, żeby coś było lepsze i mm, no i dzięki temu to, co potem dawali innym ludziom, mogło być bardziej produktywne, efektywne, dobre.
Mhm. Mhm. Tak, dokładnie. I tu nie chodzi o to, że cieszę się z samotności, nie chodzi o to, że cieszę się z bezproduktywnej samotności. Czyli nie, nie apelujemy teraz, żeby sobie iść na pole, usiąść na tej trawie i czekać te pół godziny i cieszyć się z tego, że jestem introwertykiem.
Mhm.
Tylko wykorzystaj ten czas produktywnie. Jeśli faktycznie jesteś ekstrawertykiem i brakuje ci, powiedzmy, tego kontaktu międzyludzkiego, no to załóż słuchawki, posłuchaj sobie audio, audiobooka albo podcastu jakiegoś tam, yy, nie wiem, może to być literatura czy coś produktywnego, cokolwiek.
Mhm.
Po prostu nie, nie chodzi nam tu o to, <laughs> że samotność dla samotności. Nie, nie o to chodzi, ale też znowu w drugą stronę nie chodzi o towarzystwo dla towarzystwa. Uczmy się konstruktywnie wykorzystywać y, cały swój czas. Nie, nie zapełniać po prostu odruchowo tym, co jest dla nas najwygodniejsze.
Mhm. Ja tu teraz powiem jedną rzecz dotyczącą naszego kanału, bo mm, ja rozmawiam i z introwertykami, ekstrawertykami, którzy oglądają nasz kanał, y, słuchają i tak dalej z różnych odcinków. Y, natomiast y, fajne jest to, kiedy ja widzę, że na przykład jakiś ekstrawertyk opowiada mi o tym, że miałem jakiś tam problem z daną osobą i ta osoba mnie denerwowała, ale posłuchałem waszych odcinków i to nie jednego odcinka, tylko tam powiedzmy sześciu, siedmiu.
Mhm.
Faktycznie ktoś wziął i y, temat chciał troszeczkę bardziej dogłębnie y, przeanalizować, bo czasem jeden odcinek nie wystarczy.
Mhm. No tak, oczywiście.
Y, I przesłuchała sobie i nagle mówi, o faktycznie, że da, wyciągnęła pewne dobre wnioski i po pierwsze na przykład już nie, nie denerwowała się na tą osobę, bo rozumiała, z czego wynikało jej zachowanie.
Mhm.
I po drugie mogła mm, z tą lepszą atmosferą, z tym lepszym nastawieniem lepiej podejść też do tej osoby. Czyli ten moment researchu, tego, yy, kiedy, o który właśnie introwertycy są czasem mm, oskarżani, że on jest za długi, za zbyt mocny, bo tak dalej, bo wiecznie siedzą w researchu i tak, tak, tak.
Tak. Mhm. Nie myśl tyle, się mówi, tak.
Nawet taki odcinek y, polecam, y, nagrałem y, o tym, o zbyt dużej y, jakby dawce analizowania o, dotyczącej typów I N.
Mhm. Mhm.
Y, to polecam, zapraszam do odcinka podcastu. To też właśnie jest ta kwestia ekstrawertyków, że mogą po prostu troszkę bić w mur czasem i uderzać, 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 a czasem po prostu trzeba troszeczkę przeanalizować, przemyśleć yy, i, i gdzieś tam głębiej wejść w to, troszkę więcej czasu po prostu poświęcić na daną rzecz.
Mhm. Tak.
I jak więcej czasu poświęcimy, wejdziemy głębiej i nagle o, tą kwestię da się rozwiązać w ten i yy, sposób i możemy, możemy to nawet prosto rozwiązać.
Tak. No faktycznie jest coś takiego, że ekstrawertyk, że introwertyk jak ma y, zagwozdkę, ja nie mówię, tu ogromne uogól-, uogólnienie, ogromne, ogromne uproszczenie, że ekstra, introwertyk ma problem, to on raczej pójdzie poszperać i nie będzie pytał innych o rozwiązanie i o zdanie, a ekstrawertyk faktycznie, że on zanim pójdzie sam poszukać, to on raczej będzie szukał po, po znajomych, po innych ludziach, a czasem nawet nie będzie pytań zadawał, tylko będzie czekał, aż ktoś do niego przyjdzie z odpowiedzią.
Uproszczenie. O, tak, tak. Mhm.
I faktycznie jako ten ekstrawertyk, tak jak ty mówisz, albo w działaniu będzie próbował, właśnie, dokładnie.
Albo w działaniu będzie próbował to tak.
To, i to faktycznie tak wygląda, że to jest jak, jak bicie głową w ten mur. Faktycznie, to po prostu w tym momencie zatrzymaj się, wygoogluj, <laughs> dosłownie i, i zrób własny research. Nie, nie czekaj na innych, nie, nie polegaj na innych, że to inni muszą przynieść ci odpowiedź, czy że, że to u innych musisz znaleźć, u innych w sensie ludzi fizycznych, u swoich znajomych na przykład, że znajdziesz tę odpowiedź.
Tak.
Nie, po prostu wejdź w internety, wejdź w te, w te książki i, i, i sam na własną rękę poszukać.
Albo przejrzyj nasz kanał.
No właśnie to chciałam <laughs> powiedzieć, że, że morał z tego, z tej dygresji jest taki, że jeśli jesteś ekstrawertykiem w domu, spędzasz samotnie czas przy słuchawkach, chcesz kontaktu międzyludzkiego, to zapraszamy na kanał do przesłuchania.
sto, ponad sto dziesięć odcinków? Chyba tak.
Tak.
No to jest co słuchać.
I znowu interaktywnie, naprawdę, jeśli macie pytania, ekstra-, ekstrawertycy, introwertycy, to też piszcie, bo my czytamy te komentarze wasze, czytamy pytania, czytamy też y, różne wyjaśnienia, też tam dopowiadacie i bardzo cieszymy się z tego.
Czasem układamy nawet oddzielne odcinki na podstawie konkretnych pytań, adresując ją do konkretnej osoby, która zadała to pytanie.
Tak. Tak, więc, więc dla ekstrawertyka, który próbuje ćwiczyć int- introwertyzmu i, i tego oddzielenia się jednak od tego fizycznego kontaktu z ludźmi, to zapraszamy na kanał. Jak najbardziej. Inny konstruktywny sposób spędzania czasu w samotności, to jest czytanie. Czytaj dużo! Dla introwertyków nie muszę namawiać, chociaż niektórych jak najbardziej muszę. To jest też taki śmieszny stereotyp, że introwertyk więcej czyta. No, no nie, no po prostu kto lubi czytać, czyta, kto nie lubi czytać, nie czyta. No to po prostu możemy już, po, tak, pozdro dla kumatych, to możemy też z góry powiedzieć, że nie, nie, nie przypisujemy zbyt wielkiej wagi akurat temu stereotypowi, że introwertyk lubi czytać, a ekstrawertyk nie.
Pozdro dla kumatych.
Nie zmienia faktu, że czytanie to jest ogólnie świetny nawyk dla każdego, a szczególnie jest to dobra rzecz dla ekstrawertyka, który chce się nauczyć spędzić konstruktywnie czas y, sam ze sobą i z karteczką czy tam z Kindlem. Bardzo polecam ten nawyk, szczególnie jeśli chcemy jeszcze bardziej uczyć się wyciszenia, bo mówiliśmy wcześniej o tych podcastach czy o słuchaniu czegoś i to wiadomo, że jest ciągle ten szum, jednak coś się dzieje, można chodzić i robić swoje rzeczy, tam obowiązki domowe i przy okazji jeszcze sobie tam chłonąć, a jeśli ktoś jeszcze dodatkowo chce pójść ten jeden krok dalej, jeszcze bardziej się wyciszyć, uspokoić się, z książką raczej nie załadujesz zmywarki ani, ani nic takiego. Chociaż przejdziesz się na spacer jak najbardziej. Ja mam na przykład taki nawyk, że kiedy mogę w niedzielę po południu, po prostu biorę książkę i idę sobie na spacer i tak sobie chodzę przez pół godziny i, i czytam. Czasami muszę trzy razy tą samą stronę przeczytać w zależności od ruchu na drodze, no ale jednak fajny taki nawyk. Polecam. Co jeszcze można zrobić, Nikodemie, żeby rozwinąć swój introwertyzm?
Myślę, że jedną z podstawowych rzeczy, o których też wspomnieliśmy w poprzednim odcinku, ale jest to też ważna umiejętność, słuchanie.
Mhm.
To zawsze tacy wszyscy tam trenerzy i tak dalej, yy, którzy się znają na, na komunikacji, powtarzają, że introwertycy mają tą supermoc związaną ze słuchaniem i yy, jeżeli chcemy rozwijać yy, tę, tę moc yy, również u ekstrawertyków, to jak najbardziej jest to możliwe. Yy, to jest kwestia tego właśnie ucinania, yy, myślenia o tym, co ja mogę powiedzieć, co ja mogę wrzucić albo co mogę odbić, tylko skupianie się głęboko nad tym, co dana osoba mówi i myślenia skoncentrowanego na tym, co dana osoba mówi.
Mhm. Mhm.
Takie głębokie słuchanie. I to jest rzecz bardzo taka konstruktywna, dobra. I ludzie bardzo lubią też, jak y, druga osoba ich realnie, faktycznie słucha.
Mhm. No to jest jedna z najlepszych rzeczy, jaką możesz robić przy rozwoju relacji. Po prostu kogoś wysłuchać.
Mhm.
Mhm.
I nie, wcale nie trzeba dużo mówić, jakoś odpowiadać i jakoś bardzo mocno reagować na to. Mm, nie trzeba robić wow i tak dalej, po prostu czasem być. Być z drugą osobą i, i wchłaniać.
Ale, no, i wchłaniać, tak, tylko że tutaj dodam też, że, że warto pokazywać, że słuchamy, bo, bo często, szczególnie dla ekstrawertyka, ten introwertyk może nie wykazywać wystarczająco tej uwagi.
Mhm.
Na przykład in-, I ja tyle razy to widziałam, to jest, to jest po prostu nagminne, to się zdarza ciągle, że siedzi ten introwertyk i faktycznie będąc tym introwertykiem chłonie wszystko, co mówi ten ekstrawertyk i wszystko, co robi ten ekstrawertyk. Ekstrawertyk chodzi i, i daje, dzieli się tym, co robi, tym, co mówi i co jakiś czas musi się upewnić, czy ten introwertyk faktycznie słucha go, czy na pewno się skupia i po prostu jeśli ten introwertyk jest zbyt mało responsywny, bo po prostu siedzi i faktycznie po prostu jest i słucha, no to ten ekstrawertyk mm, może się wkraść taki stresik, że on mnie jednak nie słucha, nie zwraca na mnie uwagę, ekstrawertyk potrzebuje tej uwagi. Więc tutaj taki, taka mała kwestia do przemyślenia, w jaki sposób mogę pokazywać, że, że słucham. I wiadomo, tu nie chodzi teraz o takie przytakiwanie mhm, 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 i, i tak widać, że ja czekam, ja czekam, aż ten się w końcu zamknie, żebym mogła swoje powiedzieć, i, ale jest okej, bo mówię mhm, mhm, i przytakuję ciągle.
Tak.
Też każdy z nas zna takich ludzi. Tylko chodzi o takie po prostu małe jakieś, no chociażby to, żeby co jakiś czas y, przytaknąć, może faktycznie powiedzieć mm, co jakiś czas, albo, albo zareagować w jakiś taki mini sposób, tylko żeby ten, ten nasz rozmówca, czy to jest ekstrawertyk, czy introwertyk, żeby wiedział, że my naprawdę jesteśmy skupieni na tym, co on ma do powiedzenia i w ten sposób okazujemy szacunek, okazujemy, że, że ta osoba jest dla nas ważna, okazujemy, że to, co mówi, jest dla nas ważne, to, co sobą reprezentuje w tej chwili, jest dla nas ważne i chcemy z tą osobą teraz przebywać. Jest to dobra rzecz.
Kolejną rzeczą, którą możemy rozwijać introwertyzm, jest taka cierpliwość. I to może być cierpliwość chociażby w relacjach. Podałem takie studium, realne studium przypadku, bo byłem na obozie takim językowym, gdzie, gdzie było dużo, najpierw na pierwszym obozie dzieci, potem nastolatków.
Hmm.
I część z tych nastolatków mm, potrzebowała y, takiej dłuższej koncentracji na nich, takiej też cierpliwości w tym, żeby przełamać się przez tą pierwszą barierę, w której oni mają jakąś tam nieśmiałość, szczególnie jak byli bardziej nieśmiali.
Mhm. Mhm.
I samo pogranie z nimi w jakąś zabawę, w rzucenie piłką nie, nie przełamywało tej bariery, tylko to polegało na tym, że trzeba było na przykład cztery czy pięć razy podejść do tej samej osoby i posiedzieć z nią trochę.
Mhm. No tak, oczywiście. Mhm.
I nawet nie chodziło o to, żeby jakoś bardzo tą osobę atakować ag- agresywnie pytaniami czy coś, a teraz jak się czujesz, a co się stało, a to nie, tylko po prostu dać też tej osobie się wypowiedzieć, posłuchać jej Ale być też w tym wszystkim cierpliwym, tak?
Mhm. Okej.
Że nie oczekiwać, że ta druga osoba od razu się przełamie, że od razu będzie mówić i to, że ta osoba tego nie robi, to nie znaczy, że ona nie chce tej interakcji.
Okej. Okej, czyli taka cierpliwość w nawiązywaniu tych relacji. O, ja wiem, że, że nie pokazujesz nie, że jesteś zainteresowany ludźmi, tylko że jesteś zainteresowany tą osobą, tak?
Tak.
I, i relacją z tą osobą, okej.
Tak, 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 tak.
A okej.
I to, że ta osoba nie daje mi od razu znać, że od razu mówi, jak, jak się czuje, albo że się nieźle nie czuje, czy coś.
Mhm. Mhm. No bo tak, nie znać jakim ty, tak, no.
No właśnie, więc to też jest jakby, bo ekstrawertycy w naturalny sposób, jak czują, wiedzą, że oni łatwiej im przychodzi, powiedzmy, komunikowanie pewnych rzeczy, to myślą, że jeżeli druga strona tego nie robi, to ona nie chce tego komunikować.
Mhm. Mhm. No tak.
Natomiast do części osób trzeba po prostu być cierpliwym i poczekać, poczekać, dać jej tą przestrzeń i potem ta osoba może się dopiero y, otworzyć.
No tak. Okej.
Więc taka cierpliwość jest też cechą, którą warto, żeby introwertycy, czy ekstrawertycy uczyli się od introwertyków, ale obie strony mogą ją rozwijać.
Oczywiście, no tak. <chuckles>
Jeśli chodzi o sposoby komunikacji takie nowoczesne, no to tak mówi się o tym, rozróżnia się, że introwertycy mają tendencję częściej do pisania, natomiast ekstrawertycy do rozmawiania przez telefon i też nagrywania się na telefon, w sensie takiego nagrywania krótkich, że tak powiem, przekazów te głosowych, które są przekazywane drugiej osobie.
Mhm. Kurczę, no faktycznie, faktycznie. Mhm. Mhm.
I tutaj ćwicząc introwertyzm możemy właśnie zmusi-, zmusić, czy tam rozwinąć w ten sposób, że możemy komunikować się w ten sposób preferowa-, preferowany na przykład do takiego introwertyka, czy, czyli pisząc, bo to jest ten moment, kiedy introwertyk y, ma tą swobodę komunikacji i ma też ten czas na przemyślenie sobie pewnych rzeczy i my też pisząc, pisanie ogólnie jest takie bardzo rozwijające <laughs> introwertycznie, bo żeby dobrze pisać, to trzeba dobrze sprawę przemyśleć, odpowiednio też umieć ją ująć i, i zna- znać słowa, tak, tak.
Mhm. Tak, faktycznie. Mhm. Mhm. No tak. Znać słowa. Znać słowa. Mhm.
I, I tak samo może chodzić też o jakiś czat, ale może też chodzić o pisanie ogólnie.
No to jest świetna myśl, to jest bardzo dobra myśl, no.
Jest niesamowicie rozwijające właśnie takim introwertycznym kątem.
No. No. Czy nawet taki pamiętnik, to, to nie musi być drogi pamiętniku, dzisiaj widziałam na ulicy Zdzicha i nie spojrzał na mnie.
Tak.
Nie chodzi o coś takiego. Raczej może, jak najbardziej.
Mhm.
<chuckles> Kto chce. Ale faktycznie jest to dobra myśl, żeby codziennie tak yy, Nie, nie musi być nawet codziennie, tylko po prostu, żeby nie tak, dla siebie w taki sposób po prostu ćwiczyć.
Nie trzeba pisać książkę, ale można pisać jakieś strony.
I faktycznie i znam, znam kilku ekstrawertyków, którzy świadomie, dużo ich to kosztowało, ale faktycznie świadomie siadywali i pisali w zależności od typu regularnie, mniej regularnie ten pamiętnik. I po pierwsze była, do dzisiaj jest, jest to świetna pamiątka z dawnych czasów i się czytają, śmieją się. A nawet znam takich ekstrawertyków, że swoje pisali, potem rozdawali ten pamiętnik kolegom, koleżankom, którzy też jakieś tam wpisy dawali i potem sami to prowadzili, więc tu nie chodzi o to, że musisz teraz siedzieć i codziennie o tej ósmej rano pisać o tym, jak ten Zdzichu nie popatrzył na ciebie na ulicy, tylko faktycznie ćwicz pisanie.
Mhm. No i też w tym wszystkim jest taki, powiedzmy, czasem można się powstrzymać w kwestii takiego szacunku do drugiej strony, że dana osoba niekoniecznie musi chcieć w danym momencie rozmawiać.
Albo nie ma czasu, albo tak, albo nawet nie widziała tego, albo śpi.
Yy, tak, albo nie ma czasu, bo jest osobą zajętą, albo niekoniecznie, tak, tak, mo- mogą, może być dużo takich powodów i to, że my, to, że tak, ja, ja mam ochotę zadzwonić, to nie znaczy, że ta druga strona ma ochotę rozmawiać.
<laughs> Jak każdy szanujący się introwertyk, nie? No.
Yy, ale może nie chcieć mieć ochotę rozmawiać, ale w inny sposób, taki powiedzmy bardziej bezpieczny dla tej drugiej strony, więc to też jest jakiś sposób komunikacji, który, mm, który może gdzieś tam nas rozwijać wewnętrznie.
Mhm. Tak. Faktycznie, to super masz myśl teraz. Idąc dalej, to jakie są, je, jeszcze bardziej konkretnie, jeszcze bardziej szczegółowo, y, jakie są narzędzia, narzędzia dostępne, których możemy użyć do tego, żeby rozwijać sobie ten introwertyzm. To już mówiliśmy. Y, podcasty czy jakieś tam inne audiobooki siłą rzeczy zmuszają nas do, do y, takiej sam, samotnej pracy introwertycznej, takiej analizy i, i słuchania, niekoniecznie produkowania, dzielenia się naszymi myślami.
Taki... Tak. Mhm.
Polecamy taki kanał jest, nie wiem czy kojarzysz, Type Hype na YouTubach, polecamy Type Hype.
Mm. Ja lubię, jak ty to mówisz tak po angielsku.
Nie, to nie, no powiedzmy.
<laughs>
<laughs> No, poza tym to y, na YouTubach, na blogach jest mnóstwo. Jestem pewna, że jest mnóstwo już artykułów czy filmików na ten temat i, i to pewnie na żarty jest dużo i pewnie bardziej na poważnie w jakiś sposób można stać się bardziej świadomym introwertykiem albo po prostu jako ten ekstrawertyk nauczyć się kilka tych sztuczek czy technik introwertycznych.
Mhm.
Tak w myśl twojego ostatniego punktu, to ja jak najbardziej bym teraz polecała jakieś kursy pisania kreatywnego czy niekreatywnego.
Mhm.
To jest naprawdę, to jest aż, aż takie oczywiste, aż takie proste, ale faktycznie jest to, jest to świetna sprawa.
Poza tym co?
Można bloga założyć na przykład na Blogspocie, na WordPressie.
Tak, i pisać. Ale tak, dokładnie. Bloga założyć i wtedy masz kontakt z tym światem yy, i, i ci ludzie reagują z tobą.
<laughs>
Jednak jest ten cel towarzyski, ale jednak jest ten też czas poświęcony samotności.
Tak. Mhm. W kontekście słuchania YouTube'a to ja wbrew naszemu interesowi i reklamom na YouTubie polecam YouTube Premium. To było dla mnie odkrycie i to fajne jest, bo można coś robić i jednocześnie słuchać YouTube'a, na przykład nas, więc bardzo polecam tego typu e, aktywność.
Mhm. No tak. Coś, co jest i dla ekstrawertyka świetna sprawa, dla introwertyka może nie aż taka oczywista. I to też jest coś, co można robić samotnie, to jest sport, ale taki typu bieganie czy, czy pływanie, to też jest taki czas na konstruktywne spędzanie czasu sam ze sobą, siłą rzeczy człowiek myśli w takich momentach.
Mhm. Mhm.
Więc tu też bym pole- polecała skorzystać z takich narzędzi dostępnych na przykład, na pewno w miastach większych są takie trasy, gdzie można sobie pobiegać, czy słyszałam, że jest takie miejsce jak basen.
Tak. Mhm.
Kojarzysz? Basen byłeś, no.
Byłem niedawno nawet. A jeszcze jest jedna bardzo fajna rzecz, którą nawet niedawno jednej E N F J polecałem, pozdrawiam, że można też rozwijać swój introwertyzm i też tak porządkować myśli swoje, czy to introwertyk, czy to ekstrawertyk, przez jakieś manualne czynności.
Mhm.
Znaleźć coś dla siebie, coś fajnego, gdzie ja y, mogę się wyciszyć przez wykonywanie pewnych rzeczy takich fizycznie.
Okej. Mhm. Mhm. Okej.
Y, czy to może być rysowanie, nie wiem. Garncarstwo jest dosyć abstrakcyjne moim zdaniem, bo nie znasz kogoś, kto garncarstwo uprawia?
Mhm. Yy, tak.
<laughs> No, ale no, ale to tak zawsze się powtarza w taki manualny, bo to się tak bardzo kojarzy.
<laughs> Nie, faktycznie nie, nie znam, no. No. Tak. Że garncarstwo. Nie, nie, ja, moja pierwsza myśl jak zawsze to jest ogród, więc tutaj polecam dla wszystkich, ale faktycznie jest to też coś takiego.
Bardzo się... Mhm.
To można zrobić wspólnie, ale też y, samemu. Przede wszystkim, szczególnie dla ekstrawertyka, który lubi uczyć się od innych ludzi, z innymi ludźmi, to, to jest też to samo, co mówiliśmy przy tym, jak rozwijać w sobie ekstrawertyzm, to tu jest ta sama zasada, znajdź introwertyka, który ci imponuje pod względem tego, jak operuje tym swoim introwertyzmem. To tak bardzo ogólnie mówię, ale jestem pewna, że rozumiecie, o co mi chodzi. Znajdźcie kogoś, kogo szanujecie, tak jak mówię, kto wam imponuje w pewnych obszarach właśnie, w których ty chcesz się rozwinąć. I teraz mówię i do ekstrawertyków, i do introwertyków. I to może być osoba, którą znasz, osoba z twojego otoczenia, ktoś z rodziny, to może być <laughs> nawet osoba, którą znasz i nie miałeś z nią kontaktu przez ostatnie sześć miesięcy czy sześć lat, tylko po prostu pamiętasz o niej i nagle do niej zagadujesz, bo masz jakiś cel, też przy okazji rozwiniesz tą relację. A i to też może być osoba, której nie znasz, która jest gdzieś tam w internetach kojarzysz, chociażby ten Simon Sinek, o którym mówiliśmy, to on jest I N F J, tak?
Mhm.
Z tego co Nie wiem, ta, tak się mówi.
Mm, tak się mówi.
Ja go nie znam osobiście.
N F mówi.
Nie, nie, nie potwierdzę tego, ale ogólnie tak się przyjmuje. W każdym razie znajdź kogoś do naśladowania i ucz się od tej osoby wszystkiego, czego możesz. Dla dobra swojego, dla dobra najbliższego otoczenia i dla dobra nas wszystkich.
Mhm.
Pozdrawiam wszystkich ekstrawertyków, wszystkich introwertyków i wszystkich, którzy chcą się rozwijać.
Pozdro.
Pozdro i do następnego.